Dzisiaj skupimy się na A B S-ach, czyli czy apsach, <laughs> czyli mięśniach brzucha. E, są one turbo ważne, ponieważ stabilizują nasz kręgosłup, wspomagają oddychanie, pomagają nam też utrzymać prawidłową postawę. No i właśnie w różnych asanach, czyli pozycjach, używamy tych mięśni brzucha do łapania równowagi. To tak bardziej z poziomu ciała, a z poziomu magiczno-duchowego <laughs> pobudzimy przepływ energii odpowiedzialny za komunikację i wyrażanie siebie. Także usiądź sobie wygodnie w siedzie skrzyżnym, możesz podłożyć pod pupę jakiś bolster czy kocyk. Złóż dłonie naprzeciwko serca w namaste, plecy proste, ramiona zroluj do tyłu i w dół i zamknij oczy. Skup się na oddechu i powtórz w myśli te afirmacje. Jestem szczera ze sobą. Wyrażam moją prawdę jasno i szczerze. Słowa mają moc. Używam słów w świadomy sposób. Moje słowo ma znaczenie. Dziękuję. Połóż teraz, mając cały czas zamknięte oczy, dłonie na swój brzuch. I staraj się nabierać powietrze tylko do brzucha, tak żeby ani klatka piersiowa się nie ruszała, ani żebra. Nabieraj powietrze do brzucha i poczuj, jak brzuch staje się wypełniony tym powietrzem. I wypuszczaj powietrze nosem, oddechem ujjayi, ale tylko z brzucha. Nabieraj powietrze do brzucha, poczuj tymi dłońmi, które masz na brzuchu, jak ci się brzuch wypełnia. I rób wydech i poczuj, jak brzuch staje się mniejszy. Staraj się nabierać powietrze tylko do brzucha. Poczuj, jak on pracuje z każdym wydechem i z każdym wdechem. Poczuj swój brzuch. Poczuj oddech.
Powróć do naturalnego oddechu. Otwórz oczy i możesz wyciągnąć to, co masz pod pupą i usiąść sobie w siadzie skrzyżnym bądź półlotosie. W jakiejkolwiek pozycji czujesz się wygodnie. Wyprostuj plecy, ramiona zroluj do tyłu i w dół. Ręce połóż na kolanach. I teraz otwórz klatkę piersiową, wychyl głowę do tyłu na wdech. Wygnij plecy i z wydechem zaokrąglij plecy. Broda do klatki piersiowej, głowa w dół. Robimy taki krowa kot na siedząco. Wdech, otwierasz klatkę piersiową, ramiona daleko od uszu, głowa do tyłu. I wydech, zaokrąglasz plecy, broda do klatki piersiowej. I jeszcze raz wdech. Otwierasz klatkę piersiową, głowa do tyłu, ramiona daleko od uszu. I wydech, zaokrąglasz plecy, kręgosłup i przyciągasz brodę do klatki piersiowej. I jeszcze raz wdech, otwierasz klatkę piersiową, głowa do tyłu, wzrok do góry, ramiona daleko od uszu. I wydech, zaokrąglasz plecy, cały kręgosłup i przyciągasz brodę do klatki piersiowej. I przechodzisz teraz do pozycji stołu, czyli na czworaka. No okej. Nadgarstki na szerokość ramion, kolana na szerokość bioder i wyciągnij teraz lewą nogę do tyłu i prawą rękę do przodu. Noga wyciągnięta prosta, stopa kąt prosty. Poczuj, jakby ktoś cię chciał ciągnąć za rękę i za nogę. Utrzymaj równowagę. Brzuch napięty, mocny pośladek, ramiona daleko od uszu. Zostań jeszcze chwilę. I teraz złóż prawą rękę w pięść i przyciągnij łokieć do kolana. A teraz wyprostuj wdech i wydech. Znowu przyciągnij łokieć do kolana. Mocno napinaj brzuch. Wdech, wyciągnij się i wydech, łokieć do kolana. Mocno napięty brzuch i zaokrąglone plecy. I wdech, wyciągasz, noga do tyłu, ręka do przodu i wydech, kolano do łokcia.
I jeszcze raz wdech, wyciągasz się i wydech, kolano do łokcia i zostajesz tu jeszcze przez pięć, cztery, mocno napięty brzuch, trzy, dwa i jeden. Odłóż kolano i dłoń na matę i jedziemy drugą stronę. Prawa noga do tyłu, prosta, mocny pośladek, lewa ręka do przodu. I teraz utrzymaj równowagę. Noga wyprostowana, stopa kąt prosty, mocny pośladek, mocno napięty brzuch. Czujesz, jakby ktoś cię ciągnął za lewą rękę i za prawą nogę. Ale ty utrzymujesz cały czas równowagę. Super. I teraz ściśnij w pięść lewą rękę i łokieć do kolana. I wyprostuj się na wdech, ręka do przodu, noga do tyłu. I na wydech łokieć do kolana, mocno napięty brzuch, zaokrąglone plecy. I wdech, wyciągasz się, ręka do przodu, noga do tyłu. I wydech, łokieć do kolana, ramiona daleko od uszu, mocny brzuch. Wdech, wyciągasz się i wydech, łokieć do kolana, mocno napięty brzuch. I jeszcze raz wyciągasz się na wdech i na wydech, łokieć do kolana i zostajesz tu jeszcze przez pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Uff, super. No to teraz podwiń palce u nóg i podnieś delikatnie kolana. Mocno napinaj brzuch. Ramiona daleko od uszu, mocno napięty brzuch i zostań tak w pozycji. Kolana nad matą. A teraz delikatnie spróbuj powoli cofać się jakby do tyłu pupą, żeby usiąść napięty. Ale cały czas miej kolana w powietrzu. Trzymasz opuszkami palców matę. I teraz idziesz do przodu. Cały czas do poprzedniej pozycji. Cały czas masz kolana nad matą. Ok? I jedziemy jeszcze raz. Spróbuj usiąść napięty, kolana w powietrzu. Ramiona daleko od uszu. Mocno napięty brzuch. I teraz podnieś się z pupą do góry, miej ugięte nogi cały czas, pięty w powietrzu i przyciągnij klatkę piersiową do ud. Na tyle, ile możesz. Jak najbliżej. Na tyle, ile możesz, jak najbliżej. <laughs> I teraz możesz przejść do psa z głową w dół. Pouginaj sobie nogi na przemian, żeby je rozciągnąć. Możesz wykonać sobie jakikolwiek czujesz stretch ciała na boki. Na przykład. Ekstra.
Pamiętaj o stopach na szerokość bioder. Mocno trzymaj matę opuszkami palców, ramiona daleko od uszu i kręgosłup prosty. Jeżeli czujesz zaokrąglenie na plecach, to możesz ugiąć kolana zawsze. Wypychaj kość ogonową w górę. I weź wdech i teraz małymi kroczkami przejdź w kierunku dłoni swoich, czyli naprzód maty. Chwyć się za łokcie i zrób taki swobodny zwis. Możesz przełożyć przedramiona za głowę. Jeżeli to jest zbyt trudne, możesz zostawić po prostu chwycąc, chwytając się za łokcie i swobodnie zwisając sobie. Poczuj, jak rozciągają Ci się całe plecy. Nie chowaj głowy, ramiona daleko od uszu i poczuj ten stretch w plecach, w Twoich nogach. Możesz się pobujać z lewo na prawo, przełożyć ciężar ciała z pięt na palce, pobujać się trochę. Super. I teraz puść ręce i powoli zroluj się do góry przez całe ciało, ostatnia głowa. Ekstra. No to co? Jedziemy powitanie słońca. Duże palce u stóp razem, pięty osobno. Kość ogonowa w dół, mocno napięty brzuch, ramiona zrolowane do tyłu i w dół, broda delikatnie do klatki piersiowej. I teraz dłonie otwarte. Spróbuj utrzymać równowagę. Pamiętaj o trzech punktach na stopie. Weź wdech, ręce do góry, wzrok za dłońmi. I wydech, schodzisz z biodra w dół, ostatnia głowa. I weź wdech, spójrz przed siebie, kręgosłup prosty. I wydech, dłonie na matę, prawa noga do tyłu, lewa za nią i jesteś w planku. Mocno odpychaj się od maty, mocny brzuch, mocne pośladki, mocne nogi. Mhm. Weź tutaj wdech i z wydechem kolana na matę i klatka piersiowa, łokcie do tyłu, blisko ciała, ramiona daleko od uszu. Wdech, prześlizgnij się do kobry, ramiona daleko od uszu, łokcie przy ciele i wydech, pies z głową w dół. Stopy na szerokość bioder, mocno trzymaj opuszkami palców matę, ramiona daleko od uszu.
Proste plecy. Możesz przyciągnąć klatkę piersiową, brzuch do ugiętych nóg, jeżeli czujesz zaokrąglenie w plecach. Wdech, prawa noga do góry. Jak najwyżej. Jeszcze wyżej. Ugnij teraz piętę do pośladka. Otwórz biodro jak najszerzej. I teraz przyciągnij kolano do prawego łokcia. Mocno napinaj brzuch. Cały czas miej ugięte kolano. Ramiona daleko od uszu. I wdech. I wyciągnij nogę do tyłu i do góry. Pięta do pośladka. I teraz przyciągasz kolano do lewego łokcia. Mocno napinaj brzuch. Ekstra. I jedziesz do góry nogę. Pięta do pośladka. I teraz ugięte kolano do czoła. Mocno napinaj brzuch. Wytrzymaj jeszcze chwilę. Jeszcze momencik. I jeszcze raz do góry noga. Ekstra. I odłóż do psa z głową w dół. No to jedziemy teraz drugą stronę, czyli lewa noga do góry, wdech. Mocna noga, mocny pośladek. Wytrzymaj. Pięta do pośladka. I teraz otwórz biodro. Otwórz jak najszerzej. Mhm. I teraz tak ugięte kolano lewe, najpierw do lewego łokcia. Mocno odpychaj się od maty, dłońmi, nadgarstkami, mocno napięty brzuch. I wdech. Noga do góry, pięta do pośladka i jedziesz teraz kolano do prawego łokcia. Napinaj brzuch, wytrzymaj jeszcze chwilę. I wdech do góry noga, pięta do pośladka i jedziesz teraz na wydechu. Kolano do czoła. Jak najmocniej się zginaj. Mocno napinaj brzuch. Poczuj te mięśnie brzucha. Jeszcze chwila. Super. I wyprostuj nogę do góry, do trójnogiego psa. I odłóż stopę na matę. Ekstra. Spójrz przed siebie, ugnij kolana, prawa noga do przodu, lewa noga za nią, wydech. Wdech, spójrz przed siebie, kręgosłup prosty, wydech w dół. I teraz wdech, ręce do góry, wzrok za dłońmi, ramiona daleko od uszu i wydech, Tadasana, pozycja góry. Jedziemy jeszcze raz. Kość ogonowa w dół, przyciągasz brzuch do kręgosłupa, aż ramiona daleko od uszu. Tadasana, pozycja góry. Wdech, ręce do góry, wzrok za dłońmi i wydech, schodzisz w dół z biodra, ostatnia głowa.
Wdech, spójrz przed siebie, kręgosłup prosty. I wydech, dłonie na matę obok stóp, lewa noga do tyłu, prawa za nią i jesteś w planku. W desce mocno odpychaj się nadgarstkami od maty, dłońmi. I przenieś teraz ciężar na prawą dłoń i wyciągnij lewą do góry. Mocno napinaj brzuch, wyciągnij wzrok za lewą ręką. Patrz do góry, utrzymaj równowagę. Ramiona daleko od uszu. Jeszcze chwilę. I odłóż teraz lewą rękę na matę i przenieś ciężar na lewą rękę, a prawą wyciągnij do góry. Ciężar na lewej ręce. Mocne nogi, mocne pośladki, mocny brzuch. Wzrok do góry. Ramiona daleko od uszu. Wytrzymaj jeszcze chwilę. Kość ogonowa podwinięta w dół. Jeszcze momencik. Wdech i z wydechem odłóż dłoń na matę. Jesteś teraz w planku. Weź tutaj wdech i z wydechem schodzisz w dół, łokcie przy ciele. Wdech, pies z głową do góry, ramiona daleko od uszu. I wydech, pies z głową w dół. Stopy na szerokość bioder. Trzymasz matę opuszkami palców. Ramiona daleko od uszu. Kość ogonową wypychaj, wypychaj w górę. Jeśli czujesz zaokrąglone plecy, ugnij nogi i przyciągnij klatkę piersiową do ud. I teraz weź wdech, spójrz przed siebie, ugnij kolana. I teraz tak jakby się wybij, skrzyżuj nogi i usiądź. Ekstra. Robimy teraz pozycję łódki. Ugnij nogi. Wyciągnij ręce naprzeciwko siebie. Możesz też wyprostować nogi. Ważne, żebyś miał e, dłonie na wysokości ramion. I mocno napinaj brzuch. Plecy proste. Wytrzymaj w tej pozycji. Jeszcze trochę. Ramiona daleko od uszu. Mocne nogi, mocny brzuch. I możesz teraz ugiąć nogi. Jeszcze tutaj wziąć wdech sobie w siadzie. I jedziemy jeszcze raz. Pozycja łódki. Dłonie na wysokości ramion. Klatka piersiowa otwarta. Mocno napięty brzuch. Mocne nogi. Oddychaj. Nie ściskaj twarzy. Twarz rozluźniona. Oddychaj swobodnie i teraz schodzisz w dół. Nie dotykasz nogami maty ani głową. Dłonie na klatce piersiowej. Napinaj mocno brzuch. Jeszcze chwilę wytrzymaj. I teraz wchodzisz do góry, do pozycji łódki. Aha.
Ramiona daleko od uszu. I jeszcze raz. Dłonie na klatkę piersiową, nogi w powietrzu, mocno napinaj brzuch. Jeszcze chwila i wchodzisz do góry, do pozycji łodzi. Ekstra. I możesz teraz zgiąć nogi, położyć na matę. I odsapnąć. <laughs> I położyć się na plecy. Kolana do piersi. I teraz chwyć sobie stopy od zewnętrznej części do pozycji dziecka. Łokcie na zewnątrz, kość ogonowa na macie i spróbuj dociskać sobie kolana do pach. Możesz się pobujać z lewo na prawo. Pozycja happy baby, czyli szczęśliwego dziecka. Możesz poczuć to szczęśliwe dziecko w sobie. No i złącz jeszcze kolana. Przyciągnij do klatki piersiowej i wyciągnij się na macie do szawasany, czyli pozycji relaksacyjnej. Otwórz sobie delikatnie stopy na zewnątrz, ręce wzdłuż ciała i spróbuj rozluźnić i zeskanować całe swoje ciało od stóp po czubek głowy i zlokalizuj, czy masz jeszcze jakiekolwiek napięcia w ciele. Jeśli tak jest, to spróbuj je rozluźnić. Każdy nowy dzień to szansa na lepsze życie. Powoli możesz zacząć ruszać palcami u rąk, palcami u stóp. Przełóż ręce nad głową i przeciągnij całe swoje ciało.
Przyciągnij jeszcze kolana do klatki piersiowej. Możesz się pobujać, wykonać taki masaż lędźwi. Przewróć się na prawy bok i podnieś się, usiądź w wygodnej dla Ciebie, krzyżującej nogi pozycji. Wyprostuj plecy, ramiona zroluj do tyłu i w dół. Zamknij oczy. Złóż teraz dłonie naprzeciwko serca w namaste. Dziękuję Ci z całego serducha za tę absową praktykę.